Pole karne, no zobaczymy, jaki wariant rozegrania wybierze Feruga. Zagrywa w pole karne, miękko bita piłka, ależ teraz i gol! Mamy bramkę i to Krzysztof Bąk zdobywa gola. Kapitan Bytovii, no długo czekał na bramkę, trochę taka sytuacja intuicyjna, dobijał piłkę Krzysztof Bąk, ale też bardzo dobrze przegrany przez Karola Czubaka w środku pola.
Kolejny pojedynek.
Ale piłka trafia pod nogi zawodników Bytovii. Hołtyn uderza na bramkę i mamy 2-0! Norbert Hołtyn, ależ tak trochę przypadkowo piłka trafiła pod nogi Norberta Hołtyna, no i ten pakuje piłkę między nogami wychodzącego z bramki Łukasza Konefała. No i mamy już 2-0 po 22 minutach tego spotkania. Brawo dla Bytovii. Do Deleu krótko. Ten dopiero w pole karne do Ferugi. Jakiś taki ciekawy wariant rozegrania. No i ależ teraz niewiele brakowało. I tak, i mamy rzut karny. O dziwo, mamy <laughs> jedenastkę. Ależ niespodziewany. Myślałem, że na granicy pola karnego faulowany był Daniel Feruga, a jednak byłby piękny wynik. No zobaczmy, co tutaj wymyśli Daniel Feruga. Już ustawiony z piłką, a tam na linii tańczy Łukasz Konefał. Konefał czy Feruga? Feruga, ależ kapitalne uderzenie! Brawo Daniel Feruga! Bramka, no nie zostawił najmniejszych szans Konefałowi, chociaż wyczuł tę jego interwencję, no to Feruga zmieścił to idealnie w rogu bramki. No i w tym właśnie momencie trzepoczącą w siatce praktycznie wyciągnął w ostatniej chwili Kacper Kawula, już chcieli tutaj wyskoczyć z radości, ale w tym momencie mogą to zrobić zawodnicy Stali. Piłkę do siatki wpakował bodajże z numerem 6 Filip Wójcik.
Bramka dla drużyny gości, którą zdobył.
Adrian Kwiatkowski zagrywa do Karola Czubaka. Karol Czubak dobrze teraz obrócił się z piłką. Czubak uderza na bramkę, ależ gol Karola Czubaka! No niesamowity jest ten chłopak. Karol Czubak znalazł taką lukę gdzieś pomiędzy obrońcami, zdobywa swoją czwartą bramkę w czwartym meczu z rzędu. No niesamowite, jak on to robi, jak on potrafi znaleźć gdzieś pomiędzy obrońcami, gdzieś pomiędzy bramkarzem a słupkiem to miejsce, żeby wpakować futbolówkę do siatki.